Witam z tej strony <clears throat> Mariusz, albo jak wolicie ACP. W dzisiejszym odcinku mamy Minecraft przetrwane. Poszukujemy sobie jakiegoś miasteczka pod wodą. Może coś nam się uda znaleźć. Kurde, dziwny, tutaj taki kolor wody, tu taki kolor wody, widzowie, jak to możliwe? Widzowie, patrzcie, tu jest taki kolor wody, a tym dalej popłyniemy, jest inny kolor wody. O co może w tym chodzić? Ja sam nie wiem. Podwodne miasta nie widzę, a legenda brzmiała, a legendy mówili, że gdzieś podwodne miasto jest, widzowie. A gdzie to nie wiadomo, ale to fajne te kolory takie. Podwodne miasto. Legenda tak brzmi, że jest na tej wyspie. To jest podwodne miasto, ale nie widzę. Musimy szukać. Podwodne miasto się niby jest gdzieś mi sobie. Taka legenda. Co, takie kolorowe są, nie wiem, co to jest te kolorowe. Ale co to jest? Cóż tutaj jest? Nie wiem, albo mi się wydawało mi się, ale coś pisałem, ale mi się chyba wydawało. Nie ma sobie. Ciekawe, że to legenda prawdziwa była. Podwodne miasto pod wodą. Ale nic nie widzę. Na razie. Tylko są jakieś rośliny pod wodą, takie ładne kolory mają. Wiem, że to nudne będzie, ale to będzie 10 minut odcinek trwał, widzowie. Tam coś jest, widzowie, widzicie? To ja nie płynę, bo się utopię. Miał hełm, to mi poszedł, ale nie ma. Tu jakieś nisze są pod wodą, widzowie. Patrzę. No, widzicie? Coś takiego jest. Fuh, o, widzicie, widzowie, to różnicę, tu inny kolor wody i tu już inny kolor wody, nie wiem, o co w tym chodzi. Tu takie świecące coś. Podwodne miasto szukamy, widzowie, a nic nie widzimy. Bo podwodne miasto to może być, kurczę, te. Jakieś te, kurde. Skarb. Pojemy. Widzowie, widzicie, tak ładne wszystko się świeci, może na pewno, może naprawdę jakieś podwodne miasto jest.
Ciekawe, o co chodzi z tymi śnicami, widzowie. Podwodne miasto. Tak legenda brzmi, że niby jest podwodne miasto, ale czy to prawda, to nie wiadomo. Nic nie wiadomo. Ale nie wiem, jak, nic nie wiadomo, jak to wszystko pod świeci pod wodą coś. O, widzowie, ale się... O. Widziałem, ale się zbugowałem. Nie wiem, co to się stało, ale się zbugowałem. Widziałem się. Jakby nie było miasta podwodnego gdzieś, to tu by się nic nie świecała, tu świeci się. Lampy są pod wodą. Nie wiem, co to jest. No wiem, jakieś miasto podwodne jest, pod kursie, pod wodą się wszystko świeci. O co może chodzić z tym, w jednym miejscu woda jest taka ciemniejsza, w drugim. Kurde, szukamy i nie można widać tego miasta podwodnego, nie widzę. Musi gdzieś być podwodne miasto, bo widzowie patrzę, to świecące wszystko jest pod wodą. Patrzcie, jak to ładnie wygląda, sa na blisko ładne. Widziałeś, że to pierwszy trop? Mamy? To już jest. Widziałeś, już mamy. Widziałeś, już mamy. Co to może być? Widzowie, patrzę. To może przez to prowadzi nas podwodne miasto, bo nie wiem, co to może być. Jak myślicie? Widzowie! Jak myślicie, co to może być? Podwodne miasto? Mamy jakieś oznaki. Sobie, cóż tutaj jest? Mi się... O, patrz, skarb! I sobie widzieliście? Skarb! Skarb znalazłem! Patrzcie widzowie. Skarb znalazłem, będzie bogaty. Tylko i się w powietrze, o! Tylko jak to zrobić? Widzowie, mamy skarb. To naprawdę jest podwodne miasto. Widzowie, mamy się podwodne miasto po skarb widzę. Znaleźliśmy coś? Łoj! Jestem bogaty! Widzowie, bogaty jestem. Ale... O kurde. Uff. Muszę wszystko wywalić. O kurde, widzowie, za dużo rzeczy mamy.
Będziemy pokazi. Zbroję jaką mamy, złoto znalazłem. Marchewkę, złoto. Sobie będziemy bogaci. To niepotrzebne. No i no, sobie będziemy bogaci. Sobie będziemy bogaci. Jesteśmy bogaci, hurra. Sobie jesteśmy bogaci. Pa, jest znaleźliśmy skarbu. Ho, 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 mamy skarb. Jak jest ten skarb, to na pewno gdzieś jest kurde miasto podwodne, widzowie. Gdzieś jest miasto. Co to? Słyszycie ten dźwięk? Widzowie. Słyszycie? Słyszycie? Ten dźwięku słyszycie? Nie wiem, co to może być. Ale widzowie, znaleźliśmy skarb i gdzieś na pewno gdzieś jest miasto podwodne, bo widzicie, jaki skarb znaleźliśmy. To jest może przekaz, jest tu miasto podwodne jest, widzowie. Kurde. Patrz, widzowie, będzie bogaci, kurde, bogactwo. Bogactwo jest. Jest bogactwo, widzowie, bogaci jesteśmy. Ha, ha, ha. Nikt nam nie to. O, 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 tlen, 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 tlen. Tlen, tlen. Widzowie, naprawdę jest miasto, bo jest jakieś, widzowie, jakieś miasto jest. Wszystko mi stąd. Jest podwodne miasto jest, widzowie, widzicie? Takie oznaki. Jak to jest coś, to jest miasto podwodne jest. Trzeba szukać dalej, widzowie. Się musimy szukać dalej, już dalej trzeba szukać. Człowiek, już mi znaleźli. Już mi znaleźli. Będziemy bogaci, ha, ha, ha. Jak taka rzecz jest, widzowie, to czyli rzecz jest miasto podwodne. Widzowie, jest miasto podwodne jest, bo widzicie, jakie znaleźliśmy skarby?
Kurde, jest miasto podwodne jest, widzowie. Jest, tylko gdzie? Jak to jest tu? Jak jest to, to jest tutaj musi być miasto podwodne. Kurczę, widzicie widzowie, legendy jednak nie kłamają. Jak taką rzecz znaleźli, a to na powierzchni tylko może mieć, a to jest miasto pod wodą jest, ale tylko w którym miejscu to nie wiadomo. Kurde, widzowie, normalny pasy, my jesteśmy bogaci, mamy ten. Kurde, jest tu miasto pod wodą jest. Jest tu miasto pod wodą. Przecież mamy miasto wodne pod wodą, widzowie. Kurczę, w którym miejscu? Widzicie, taki skarb się znalazło. Czyli musi być miasto pod wodą. Wodne miasto się musi być. Bo znaleźliśmy to, to na pewno się miasto wodne jest. Tylko gdzie? Oto pytanie, gdzie może być to miasto wodne? Fu. Nic nie widzimy, widzowie. Jest to miasto podwodne jest, kurde, nie wiadomo gdzie, widzowie. Widzieliście jakiś skarb znaleźli. By się przydało jest coś, to by się zrobił dom. Kurde. Nie wiem, co można hełm powodny zrobić. Ale to miasto pod wodą jest na pewno jest, bo widzowie, znaleźli taki skarb. Nie widzę tego miasta pod wodą. Nie widzę tego miasta wodnego. A mówisz, jednak legendy nie kłamią. Znaleźliśmy taką rzecz. Szukaj teraz miasta pod wodą. Nie widziałem, że może być miasto pod wodą, ale trzeba szukać, to będzie bogactwo. <laughs> Będzie bogactwo. Będzie bogactwo. Bogaci będziemy. A może w tej jaskini pod wodą tam jest. Ale kurczę, ja nie zdążę dostać się na wodę. Siowie, kurde.
No to co mamy? Widzowie, tam już chyba jest, a jeszcze to... A można tam wejść? A jeszcze nie stąd się wydostać na wierzchnię. Bez maski, to nie za bardzo. Oła, fokus jest trudny, nie za bardzo. Tak legenda brzmiała, że podwodne miasto jest, widzowie, a czy to prawda, to nie wiem. Ale musi istnieć, bo jak znaleźli ten skarb, to jak jest ten skarb, to gdzieś musi miasto być. Gdzieś musi być miasto podwodne. Tylko gdzie? O, to pytanie, gdzie to miasto jest? Nie się ich spytać. Jak już... Przepraszam bardzo, a gdzie jest jakieś miasto podwodne? A, nie wiesz. Nie wiesz, bo nie umiesz mówić. A bo nie chcesz powiedzieć. Gdzie jest miasto podwodne? A może w tej dziurze tam, widzowie, widzicie tą dziurę? Bo nie wiem, widzowie. Nie znalazłem, widzowie, musimy szukać tego miasta pod wodą, ale może jest, jak taką legendę słyszeliśmy. Ponoć taka legenda jest, że pod wodą jest miasto wodne. Mam nadzieję, że to się spełni, widzowie. Widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku niebawem. Nie wiem, co za odcinek będzie, może dalej będzie poszukiwania. Poszukujemy miasto wodne pod wodą, wodne czy miasto wodne, nie wiem, jak to się mówi. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Siemano wkrótce.